Powracamy do tematu pierwszego Międzynarodowego Kongresu Pszczelarskiego, podczas którego podpisano umowę na utworzenie pasieki edukacyjnej.
Jako samorząd województwa dolnośląskiego przekazaliśmy bardzo konkretne środki na wsparcie dla pszczelarstwa. Zależy nam na utrzymaniu rodzin pszczelich, ale także na takim długofalowym rozwoju i promocji pszczelarstwa w naszym regionie. Równolegle wspieramy edukację. Dzięki środkom z Urzędu Marszałkowskiego powstaną na Dolnym Śląsku 3 pasieki edukacyjne. Przeznaczyliśmy na ten cel ponad 200 tysięcy złotych.
Dziś widać już konkretne efekty tej decyzji. Za nami pierwsze zajęcia z udziałem dzieci i młodzieży, połączone z piknikiem edukacyjnym. To symboliczny moment, w którym zapowiedzi i deklaracje przekształciły się w realne miejsce edukacji, gdzie młodzi mieszkańcy regionu mogą uczyć się o pszczołach, ekologii i ochronie środowiska.
Jesteśmy w gminie Jeżów Sudecki, miejscowość Dziwiszów. Stowarzyszenie Kwiaty Polskie otwiera właśnie dzisiaj pasiekę edukacyjną. To jest piknik na otwarcie pasieki edukacyjnej. Pasieka jest dofinansowana ze środków Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego i nareszcie dzieci mają godne warunki, żeby uczestniczyć w takich warsztatach pszczelarskich. Wielokrotnie takie warsztaty dzieciom przeprowadzałem, nigdy żeśmy nie mieli aż tak dobrych warunków. Radość, przede wszystkim wielka radość i uśmiechy dzieci to jest coś, co daje ogromną satysfakcję.
Postanowiliśmy wziąć udział, ponieważ chcieliśmy połączyć jednocześnie edukację razem z zabawą, czego możemy tutaj doświadczyć przykładu tak naprawdę. Tutaj podczas warsztatów mamy i czas na zabawę oraz czas na naukę, co jest naprawdę bardzo, bardzo potrzebne dzieciom, myślę, że w tych czasach.
Uważam, że to jest świetny pomysł, dlatego że miód to jest naturalny produkt, który leczy wszystko tak naprawdę i cieszę się, że to akurat dzieci ze szkoły podstawowej w Siedlęcinie mogą zaczerpnąć wiedzy na temat miodu. Jest mi niezmiernie miło.
Tak naprawdę od pszczół zaczyna się to, że możemy korzystać i z roślin, i z kwiatów. Bez nich naprawdę mielibyśmy duży problem, żeby cokolwiek uzyskać, nawet z żywności. Także trzeba podkreślać ważność i naprawdę dbanie o te małe zwierzątka, te pszczółki.
Jest to jedna z trzech pasiek, które powstały z funduszy Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego. I tutaj przede wszystkim edukacja. Edukacja dzieci, młodzieży po to, żeby te dzieci zainteresowały się pszczelarstwem i w przyszłości zostały pszczelarzami. Podniesienie świadomości odnośnie spożywania zdrowych, rolniczych produktów, skrócenie łańcuchów dostaw, ponieważ jeśli my te produkty kupujemy bezpośrednio u pszczelarza, u rolnika, skracamy łańcuchy dostaw, mamy pewność, że to są produkty, które pochodzą z gospodarstwa rolnego, w którym je kupujemy. Także tutaj jest też podnoszenie takiej świadomości konsumenckiej. Oczywiście również dbanie o pszczoły, ponieważ bez pszczół nie ma świata takiego, jaki znamy.
Wszystkie drzewa, właściwie te drzewa, które są owadopylne, zapylane są przez pszczoły. Tej pracy człowiek nie jest w stanie odtworzyć. Uprawy rolnicze zapylane przez pszczoły, żywność, warzywa, owoce. To wszystko pochodzi właśnie od pracy zapylaczy. Jeśli by tych zapylaczy nie było, te plony by były o wiele niższe, byłyby te owoce zdeformowane, także zapylanie ręczne, które już jest stosowane w niektórych miejscach na świecie, gdzie owadów zapylających nie ma ze względu na skażenie środowiska, jest bardzo kosztowne. Dlatego musimy dbać o te pszczoły i pracować cały czas nad podnoszeniem świadomości społecznej, całego społeczeństwa, przede wszystkim dzieci, młodzieży. Oni muszą przejąć te pasieki od pokolenia, które jest w moim wieku starsze, ponieważ brakuje cały czas młodych pszczelarzy i my potrzebujemy zainteresować, zainspirować młode osoby, dzieci do tego, żeby pasieki prowadziły.
Zajęcia prowadzone przez członków Stowarzyszenia Kwiaty Polskie rozwijają wrażliwość ekologiczną, pokazują, jak każdy z nas może pomagać zapylaczom w swoim otoczeniu, a dzięki wsparciu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego Pasieka Edukacyjna będzie mogła regularnie gościć kolejne grupy uczniów, rodziny i mieszkańców regionu.